Stoję na placu. Patrzę na pomnik, na prawo Zduńska, przede mną Wisła. Judyta tańczy znów na wzorcowni. Janek się martwi, czy przetrwa przystań. Nauczyciele znów protestują, w oświacie piszczy wszystkiego mało. Buszka z Jaranem znowu coś knują, kasę na basen znajdzie hupało. Kukucki gada o koalicji, która z rozwojem się wyminęła. Podpisy z listy są na policji, a media mają zastępczy temat. Kaśka z mównicy mówi o kasie. Marek czerwonym mówi pomidor. A pan prezydent jakby nie w czasie nie zauważa, że zmiany idą. A w nowych drogach są nowe dziury. Uschnięte drzewa puściły liście, a nad lasami cień agentury władza ma dobrze. Się oczywiście. Dzieciaki kopią piłkę w dwunastce, a w T K M-ie grają aż miło. A z grantów miejskich ci, co w niełasce, nic nie dostaną, by władzy się żyło. Aneta w Płocku musi judować, bo ją prezydent wyrzucił z sali. Wciąż tylko niszczą, zamiast budować relacje ludzkie tak między nami. Yy, niekompetencja bije z rzeczników, a zwłaszcza z jednym, od Malczewskiego. Prezesi spółek pragną wyników, podnoszą stawki nam od wszystkiego. Kibiców biją przed ciszą nocną. Na sesji w kółko stały kabaret. Boże, daj szczęścia, proszę Cię mocno, daj gospodarza na wielką miarę. Bartka już nie ma. Ludzie odchodzą. A tu rocznica na horyzoncie, czy będzie tama, czy znów przeszkodzą, czy wreszcie tutaj zaświeci słońce. Jak chcesz odpocząć, to u przyjaciół, albo opery łyknij w pałacu, z pagiem na koncert niech cię zobaczą, a nowym świtem życie na kacu. Katedra z góry patrzy na miasto i nie ukrywa już przerażenia. Czerwienią cegieł i w światłach blasku chciałaby wyrwać się z odrętwienia.
Teraz będzie ostro. Święty Michale, biskupie Kozalu, patronie miasta, módl się za nami, daj nam to zmieniać, choćby po calu, byśmy gehennę tą przetrzymali. A do was wszystkich mam takie słowo. Weźmy się w kupę, to damy radę. Tym razem nasza będzie odnowa, bo przecież chodzi o wspólną sprawę. Micheli, Południe i Korabniki, Zazamcze, Kazik, Centrum, Zawiśle. Każda ulica, wszystkie chodniki, bo przecież o to chodzi nam tutaj ściśle. By wreszcie dobry był tu gospodarz, a miasto miało szczęście i sławę. I nie kończyło się zawsze na słowach. Życzę wam Szary i projekt Włocławek. Dziękuję, zapraszam do sali obrad.